Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj turbo pyszny przepis na lasagne alla bolognese w wersji roślinnej. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Rozgrzewam oliwę z oliwek z pierwszego tłoczenia. Tutaj link, dlaczego używam takiej oliwy. Zaczynamy bardzo klasycznie od przygotowania sofrito, czyli cebula, seler naciowy i marchewka. Wszystko pokrojone w kostkę. To nada bardzo dobrej tekstury i też uczyni danie jeszcze bardziej roślinne, jeszcze bardziej pełne pysznych warzyw. Marchewka jako pierwsza ląduje na patelni. Teraz pokroję selera. Seler również ląduje na patelni. Teraz ostatnie warzywo, które muszę przekroić, pokroić, prawie ostatnie, bo cebula i czosnek. Zobaczcie, jakie to jest piękne kolorystycznie. Żółta cebula, zielony seler, czerwona marchewka. I teraz przesiekam czosnek. Obieram z łupin. Dobrze jest delikatnie tak, takim ruchem lekko miażdżącym uderzyć. To poluzowuje tą skórkę, która jest bardzo taka śliska i dobrze przywiera, dość mocno przywiera do czosnku. Ale też staram się nie rozwalić czosnku kompletnie na kawałki, ponieważ akurat w włoskich przepisach bardzo lubię kształt takiego ładnego, cienkiego plasterka. I od razu dodaję liście laurowe, dodaję połowę suszonego estragonu teraz do przesmażenia. Zawsze dodanie właśnie takich suszonych ziół, jak liść laurowy czy właśnie zioła w trakcie smażenia pozwoli wydobyć jeszcze więcej smaku i aromatu z tych ziół. Ja akurat w tym przepisie używam estragonu i to jest taki mały rodzinny sekret. Mój tata nauczył mnie, a z kolei on się nauczył właśnie od swojej koleżanki Włoszki, kiedy przebywał w Szwecji. I naprawdę w tym przepisie uwielbiam właśnie to zioło. Koniecznie nie zamieniajcie na inne zioło, ale spróbujcie zrobić właśnie z suszonym estragonem i zobaczycie, jak bardzo inne i pyszne jest właśnie to danie z tym ziołem. Warzywa delikatnie już się podsmażyły. Dodam teraz odrobinę, kilka łyżek stołowych jasnego sosu sojowego, takiego light, żeby jeszcze pogłębić Smak. I teraz czas na dodanie jakiejś formy roślinnego białka. W innym przepisie na spaghetti bolognese, tutaj macie link, e, użyłem granulatu sojowego, który także świetnie by się w tym przepisie sprawił, ale dzisiaj chcę użyć trochę czegoś innego, takiego, takiej wersji dużo bardziej zdrowej i też ciekawszej e, soi, czyli tempeh, czyli takie kostki ciastka e, z gotowanej soi, które są fermentowane i przez to e, tracimy te wszystkie, e, usuwamy negatywne elementy, które nie są zbyt zdrowe w samej soi, a tutaj dodatkowo dodamy jeszcze wspaniałą teksturę, ponieważ te ziarna soi są, zobaczcie, częściowo w całości, one będą przez cały czas gotowania troszkę twarde i świetnie udadzą teksturę mięsa w tym przepisie. Ja akurat używam tempeh wędzonego, ale myślę, że nawet od biedy dużo pieczarek pokrojonych w kostkę też na przykład mogłoby tutaj zafunkcjonować. Słuchajcie, pachnie to absolutnie fantastycznie. Teraz kolejny element tożsamy właśnie ragu alla bolognese to dobrej jakości, takie naprawdę wytrawne, e, o dużej ilości garbników, czerwone wino. Ja akurat mam dobry szczep Shiraz. Zobaczmy, czy będzie dobre do, do tego przepisu. Mm. Bardzo intensywne, naprawdę wytrawne. Nie używajcie tutaj win półsłodkich, a tym bardziej słodkich, tylko naprawdę dobre, wytrawne, mocne wino o takim mocnym, zdecydowanym ciele. Dodajemy teraz czerwone wino do naszych warzyw. Na sam koniec passata pomidorowa, czyli taki przecier z pomidorów. Możecie też użyć pomidorów krojonych z puszki albo świeżych w sezonie pomidorów. Teraz przykrywam nasz sos e, przykrywką i duszę mniej więcej dwadzieścia minut do pół godziny, tak żeby pomidory zdążyły się ładnie przegryźć. Zrobimy wegański sos beszamelowy. Jest naprawdę łatwy w przygotowaniu. Zaczynamy od roztopienia roślinnego masła. Dodaję gałkę muszkatołową. To jest naprawdę taki charakterystyczny właśnie smak sosu beszamelowego. Odrobinę soli i dodaję mąkę pszenną. Całość musimy teraz przesmażyć, tak żeby mąka nie była surowa.
I teraz wlewam zimne mleko sojowe. Muszę wziąć whisk, miotełkę i na początku bardzo dobrze mieszam, żeby nie utworzyły się żadne grudki. Im jest mniej tego płynu, tym łatwiej zapanować nad grudkami. I teraz musimy zagotować, tak żeby mąka zagęściła sos i sos będzie gotowy. Koniecznie użyjcie mleka sojowego niesłodzonego, ponieważ taki słodzony będzie już zbyt tutaj intensywne. I słuchajcie, sos właśnie zaczyna wrzeć. I to jest ta konsystencja, którą chcemy właśnie osiągnąć. Takiego naprawdę niemalże budyniu. Wyłączam. Poczekamy jeszcze dwadzieścia minut, aż sos pomidorowy z tempehem, z warzywami jeszcze się troszkę bardziej podgotuje i możemy układać lasagne. Sos bolognese już gotował się prawie pół godziny. Jest bardzo intensywny. Wyłowię liście laurowe, tak żeby one potem nie były w daniu. Dodam odrobinę cukru, tak żeby przełamać tą kwasowość, którą nadał sos pomidorowy oraz wino i reszta suszonego estragonu. Pamiętajcie, aby w trakcie gotowania, jeżeli sos się zrobi zbyt gęsty, dodać odrobinę wody, dosłownie szklankę, może pół, e, tak żeby uzyskać dość jednak płynną konsystencję, ponieważ nie będziemy gotować makaronu e, i potrzebujemy tej ekstra wilgoci do tego, żeby makaron mógł e, właśnie coś wchłonąć w siebie. Zaczynam pierwszą warstwę. Wykładam to, na czym spocznie pierwsza warstwa makaronu, dlatego nie może tu być za sucho. Wykładam odrobinę ragu i przykrywam blatami lasagne. I teraz znowu sos, beszamel. Przesypuję płatkami drożdżowymi. One nadadzą dodatkowego smaku sera. Znowu warstwa makaronu.
I na koniec wegański ser. Ja akurat lubię używać typ cheddar. Jest dość intensywny w smaku. Myślę, że tutaj świetnie się sprawdzi. Tak przygotowana lasagna ląduje w piekarniku sto osiemdziesiąt stopni na pięćdziesiąt minut do godziny, a później musimy jeszcze wyjąć tą lasagne i dać dosłownie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, tak żeby ona lekko ostygła, zwarła się, e, i wtedy będziemy próbować. Lasagna spędziła godzinę w piecu oraz mniej więcej dwadzieścia, prawie trzydzieści minut poza, tak żeby zdążyła zewrzeć. Spróbuję wykroić ładny kawałek. Mm. Mm, pachnie cudownie. Mm. To wędzone tempeh popycha bolognese w trochę innym kierunku. Jeżeli jesteście fanami takiego klasycznego smaku bolognese, to użyjcie tempehu właśnie w wersji niewędzonej. Ja akurat bardzo lubię tutaj to, to wędzenie. I tu naprawdę jest mega wiele smaków. Są pomidory, jest beszamel, jest makaron, jest ser. Takie dania, wydaje mi się, które idealnie harmonizują warstwy smakowe, e, historie, są po prostu najlepszymi. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim przepisie. Może macie jakieś inne zachcianki włoskie albo w ogóle to, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale. Zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie zrobiliście, i dajcie łapki w górę. Cześć! Dzisiaj zrobiliśmy wspaniałą włoską lasagne alla bolognese. A jeżeli chcecie zobaczyć inny włoski przepis, to tutaj.